I rozpoczynamy przejazd. Tutaj bardzo dużo mamy również koników, także e, nie możemy tutaj e, przedłużać.
To ona spadła?
No tutaj na tym podwójnym, a tak ładnie jechała.
Ale to, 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 to taka gruba? Nie.
Nie, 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 nie. Taka szczuplutka, taka szczuplutka.
Ja myślę, proszę Państwa, na to, co widzę, że już te dziewczyny są coraz lepiej przygotowane, czyli mamy już coraz bardziej doświadczonych instruktorów, trenerów. A ja muszę Państwu powiedzieć, że do, do, z końmi mam do czynienia ponad czterdzieści lat, czyli naprzyglądałem się tym koniom, także coś na ten temat naprawdę mogę powiedzieć.
Także wyrzuciło ją tak. Będzie jechała ładnie do tego miejsca, z tego drugiego.
Dziewczynka jeździ, jedzie w bardzo ładnym półsiadzie.